On tam miał sprzęt, wszystko.
No, ktoś podpalił nasz domek działkowca. No, my się domyślamy kto, ale nie można powiedzieć kto. W każdym bądź razie to jest świństwo. Według mnie to ludzie, grupka jest przeciwko zarządowi, która cały czas jej coś nie pasuje. Namalowała kiedyś na domku tutaj różne takie brewerie, na przykład złodzieje, na przykład policja i inne tam takie różne rzeczy. A teraz podpalili domek. No, to jest taka grupka, która cały czas jej coś się nie podoba, bo oni zostali odrzuceni. No, nie wiem, nie podoba im się to, że ktoś inny jest w zarządzie, ale myśmy zostali wybrani w demokratycznych wyborach, na walnym zgromadzeniu.
Nie ma do skrzynek elektrycznej, ja skrzynkę śrubokrętem wyważyłem, główny bezpiecznik wyłączyłem.
Pan tam był, co uległo zniszczeniu?
Na razie widziałem dwie kosiarki. W magazynie tam była i drabina, i krzesełka plastikowe 48 sztuk, ławka plastikowa to wartościowe. I to, co kiedyś dostaliśmy od prezydenta miasta Biała Podlaska, pana Czapskiego. No i dalej ja po prostu jeszcze nie wiem, ale już zajrzałem tutaj wszystkie te ławostoły popalone. Zakupiliśmy w tym roku drukarkę, spaliła się i laptop tam jest, nie wiem, czy on się spalił, czy nie spalił, to właśnie nowe rzeczy w tym roku. No i ta wartość kosiarek, a generator prądotwórczy to był ubezpieczony budynek na 40 tysięcy, a te takie inne rzeczy na 10 tysięcy złotych. Podpalenie na 100% to jest złośliwość pewnej grupy. Ja normalnie idę jutro, składam ten, no jak to się mówi, skargę na ten czyn i wskażę sprawców mniej więcej. Bo tutaj to się nie podpaliło samoczynnie, to jaki złodziej nie podpalił, absolutnie. To nie, nie powinno być.
Tam żadnych osób nie ma w środku.
Myśmy byli dzisiaj, o której to była to godzina? Gdzieś koło trzeciej.
Południe, tak, po trzeciej, tak.
No, bo dokument żeśmy my pewien podpisali i wyszliśmy.
Bo pani Kuśnieruk pytają się, kto mnie poinformował, ja mówię, że pani.